Widzowie, wpadliśmy na naprawdę bardzo ciekawy pomysł, ponieważ tak jak dobrze wiecie, zawsze jedziemy tym samym nudnym pociągiem, dlatego dzisiaj zrobimy coś kompletnie innego. A naszym pomysłem jest to, żeby zbudować swój własny pociąg i zaraz zobaczcie, jak to zrobimy. Już jesteśmy na miejscu, kupiliśmy węgiel i póki co musimy kierować tym pociągiem, żeby znaleźć kilka bardzo ważnych rzeczy, które przydadzą nam się do zbudowania naszego pociągu. A uwierzcie mi, że to będzie naprawdę bardzo ciekawe. Zbieramy sobie broń, amunicję, całą resztę sam weź swoją skrzynię, bo z tego co pamiętam, to jest w niej bardzo dużo węgla, chociaż węgiel nie będzie nam do niczego dzisiaj potrzebny, o ile oczywiście uda nam się zbudować nasz pociąg. Więc węgielek dajmy do pieca, jeden, drugi, trzeci i czwarty. I Sajmon, skoro ty masz tą czapeczkę, że możesz szybciej kierować, to prosiłbym, żebyś teraz jechał.
Tylko gdzie jedziemy, Jerry?
Na razie idź po prostu przed siebie, musimy patrzeć na boki i znaleźć farmę, bo na farmie jest naprawdę jedna bardzo potrzebna rzecz. Tak jak widzicie, przejechaliśmy już trzynaście, prawie czternaście tysięcy metrów i nigdzie się jeszcze nie zatrzymaliśmy, dlatego musimy znaleźć teraz pierwszy lepszy domek, bo będzie nam również bardzo potrzebne krzesło. Później oczywiście zobaczcie do czego, bo to wszystko jest bardzo ważne, a teraz mamy nawet miasto przed nami, ale tu... Nie, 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 Sajmon, to jeszcze zbyt duże miejsce, nie możemy się tu zatrzymać, mamy tylko jednego shotguna, tych zombiaków jest tu za dużo jak na nas.
Zatrzymujemy się?
Ale już na szczęście przejechaliśmy kawałeczek dalej, mamy domek, dobra Sajmon, zatrzymaj się w tym momencie, bardzo cię o to proszę i mam nadzieję, że w środku uda nam się znaleźć jakieś krzesełko. A zombiaczki już próbują zaatakować nas przez ścianę, dobra, wbijamy tutaj, widzę chyba, że jest tam nawet amunicja, jeden dostał główkę, drugi pada w tym momencie, tylko mogę do was przeładować tutaj, cyk.
I ile to jest amunicji, Jerry?
Ej, nawet karabin jakiś wielki leży, skąd my to wzięliśmy? Wiesz co, mamy krzesło, tak jest, Sajmon, udało się i to w pierwszym domku, więc jest naprawdę...
Jerry, po co ci krzesło?
Zaraz to zobaczysz, krzesło jest bardzo potrzebna rzecz. Amunicję i całą resztę rzeczy możemy sobie też pozbierać. Nie myślałem, że w takim dziwnym domku na środku pustyni będzie aż tyle rzeczy, więc bardzo opłaca się tutaj zatrzymać. Pierwsza rzecz na naszej liście zaliczona, tylko teraz trzeba wreszcie znaleźć tą farmę, o której mówiłem na samym początku. Nie uwierzycie w to, ale przejechaliśmy już prawie czterdzieści tysięcy metrów i tej farmy nigdzie dalej nie ma, ale na szczęście po drodze mamy drugą rzecz, w sumie to kolejną po prostu, którą bardzo chciałem zdobyć, czyli mamy kucyka normalnie przed nami, Sajmon.
O, Jerry, on ucieka przed mną, zatrzymaj się!
Poczekaj, to ty się zatrzymaj, musimy tak z dwóch stron do niego podejść w sumie. Wiesz co, mamy przecież konie przecież u góry tutaj, bo zdobyliśmy po drodze, jak zabijaliśmy bandytów. Dlatego ja sobie szybko wskoczę na górę, wezmę sobie jednego konia i teraz będziemy mogli łatwo sobie zebrać naszego kucyka, który cały czas ucieka przed Simonem i tak go nie dogonisz, człowieku, rozumiesz?
Ale Jerry, dzięki to będzie dzięki mnie jest bliżej ciebie!
Dobra, patrz jak blisko teraz jestem. Ej, łapię go, łapię go do wora, mam go, czemu nie mogę go złapać?
Mam go! Dobra, trzy, trzy, bo ja go trzymam tutaj, trzy, dwa, jeden, puszczam!
Dobra, mam go, jest tak, udało mi się go złapać, ale epicko, w dodatku jest wart chyba dwieście pięćdziesiąt dolarów. Ale dzisiaj przyda nam się do kompletnie czego innego, tylko musimy zdobyć jeszcze sobie takie oto siodło na tego konika, w sumie na kucyka. Ale jak na razie to zapowiada się naprawdę epicko, bo to co zbudujemy będzie po prostu piękne. Więc dojechaliśmy do bezpiecznej strefy na czterdzieści tysięcy metrów, idziemy sobie do sklepu i już przez okno widzę, że będzie tutaj siodło za pięćdziesiąt dolarów. Ej, w sumie to jest dosyć drogie. Naszego kucyka mamy w środku, dlatego uwaga, trzy, dwa, jeden, wypuszczamy go teraz i założył to siodło, tak jest!
Sajmon, zobacz jakie picko, właśnie jeżdżę sobie kucykiem, tylko nie mogę stąd wydostać, jakie to jest ciężkie.
Ej, ciekawe, czy można z nim latać, Jerry.
Latać? No wiesz co, czy można im latać, to raczej wątpię, ale schowam go sobie i tak, dawaj mi to.
O, lata cały czas.
Co to jest, człowieku?
Tylko na wolno się odlatuje.
Oddaj mi kucyka, bo on jest naprawdę bardzo drogi. Chowam go sobie teraz do plecaczka i błagam, dojedźmy wreszcie na tą farmę. Ile my jeszcze mamy jechać? Przejechaliśmy kolejne dziesięć tysięcy metrów, obrabowaliśmy jeden domek i tak jak widzicie, mamy amunicję, weźmiemy sobie konika i po lewej stronie jest to opuszczone miasto. Udało nam się nawet znaleźć opuszczone miasto, a dalej nie ma najzwyklejszej farmy na świecie. Nigdzie po drodze jeszcze nie było. To jest dla mnie naprawdę mega dziwne. Sajmon, czy chciałbyś tutaj do mnie przyjść?
Jerry, no przecież idę, tylko ja nie mam niestety konika.
No masz konia, przecież ci go zabrałem, jeden, tam nawet dwa konie są w naszym pociągu. Dobra, nie chcesz, to i sobie napiszę, to już twoja sprawa. A do tego miasta, widzowie, naprawdę bardzo warto zawsze przyjść, bo w takim domeczku, w sumie to w każdym domeczku macie dosłownie dolarka. Jeśli przejdziecie sobie przez wszystkie, to możecie zdobyć ich chyba nawet aż dziesięć albo więcej, bo one są jeszcze w całej tej jaskini tam w środku. A w kościele mamy oczywiście tą oto część, tylko nie wiem, czy my chcemy teraz wchodzić w ogóle do tej jaskini, bo zajmie nam to naprawdę bardzo dużo czasu. A naszym celem jest to, żeby zbudować sobie nasz własny pociąg, więc dzisiaj sobie to po prostu odpuścimy i nie ma sensu tam wchodzić. Ktoś inny może będzie chciał, tutaj macie tą jedną część, a my jedziemy dalej. Wjechaliśmy do tego miejsca, mamy równo sześćdziesiąt tysięcy metrów i chyba wreszcie coś widziałem. Sajmon, dawaj jak najszybciej na konia, się teraz odwracam. Biegniemy sobie kawałeczek do przodu i proszę, powiedz mi, że ja się nie myliłem. Po prawej stronie tak jest, wreszcie widzę tą farmę! Po takim długim czasie udało nam się, tam nawet chyba widzę bandytów, ale mam nadzieję, że nie będą nam oni w niczym przeszkadzać i teraz trzeba znaleźć przyczepkę. Mam nadzieję, że przyczepka będzie tutaj w środku, bo jeśli jej nie będzie, to wtedy mamy naprawdę bardzo duży przypał. Wjeżdżamy sobie.
Na pewno Jerry widzi zombiaka.
Dobra, zaraz się tymi ząbekami zajmiemy. Wjeżdżamy teraz tutaj i uwaga, jest przyczepka, udało nam się! Dobra, odejdźcie ode mnie, już mam was dość! A ten karabin jest naprawdę epicki, tylko mi zostaw! Użyjemy sobie szybciutko jeden bandażyk i zobaczcie, co my tutaj mamy. Ten koń nie będzie nam potrzebny, chciałbym tylko i wyłącznie tą przyczepkę. I skoro już ją mamy, to teraz dajemy sobie naszego super konika i mamy...
Ej, tu go podpiąłeś, Jerry!
No właśnie, podpiąłem go, Sajmon, ty ogólnie możesz tutaj wsiąść i po to jest na potrzebne krzesło, żebyś mógł siedzieć z tyłu, albo ja będę siedział z tyłu, zaraz zobaczymy, kto będzie siedział. Te rzeczy, które są tutaj, już raczej nie będą do niczego potrzebne, może jednak tylko zapasowe koło, żeby nawet jak się jedno rozwali, to mam jeszcze drugie. I spróbuję sobie może zamontować jakoś gdzieś tutaj, ej, sam nie wiem, gdzie to dać. Więc szybko wskakujemy na mojego kucyka i teraz wracamy tutaj, patrz, żeby zamontować krzesło i jechać dalej już naszym pociągiem. Dojechaliśmy na miejsce, wiesz co, więcej węgla już nie będzie nam na pewno do niczego potrzebne. Na razie sobie to zdejmiemy. Ciekaw jestem w ogóle, czy z tego może odpaść koło. I krzesło jest dokładnie w tym miejscu. Ej, jak to będzie działać, to będzie naprawdę epickie, więc czekaj, staniemy sobie tutaj, żeby to zamontować.
O, służący Jerry, poproszę mi dać mój tron.
Dobra, ej, faktycznie to wygląda jak taki tron. Jeszcze teraz to sobie zamontujemy tutaj z tyłu, pyk, w taki sposób.
Szybciej, Jerry!
I sprawdźmy, ej, Sajmon, ty normalnie możesz jechać z tyłu.
Szybciej, szybciej, Jerry, bo teraz noc będzie, szybciej!
A możesz mieć normalnie karabin sobie strzelać?
Czekaj, Jerry, tylko żebym chciał... Ej, strzelaj w jednorożca, okej?
Nie, nie jednorożca, nie wiem, o, no człowieku, co ty robisz teraz?
I...
Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze, czy teraz możemy użyć sobie takie jakby nitro i jechać kawałeczek szybciej. Ej, wypiłem sobie ten olej z węża, ale to niestety nam w niczym nie pomaga, więc musimy jechać w taki sposób, jak teraz widzisz. Jedziemy już naprawdę bardzo długo, Ale przed nami właśnie pojawiło się miasto Sajmon. Co myślisz, żeby spróbować zaatakować miasto naszym nowym pojazdem?
Jerry, to jest mega dobry pomysł.
No właśnie, też tak myślę, dlatego przygotuj lepiej broń. I tutaj jest jeszcze jeden kucyk. Ej, dobra, ja normalnie nie wierzę w to, co widzę w tym momencie. Zaraz go oczywiście zabierzemy, ale na razie odstawimy nasz pojazd właśnie w tym miejscu i zaczynamy walkę z zombiakami. Trzeba ich jak najszybciej rozwalić. A jeden w dodatku ma całą zbroję na siebie, gościu, co to jest? Strzelaj do niego z shotguna. Wszystkie zombiaczki wynoś się stąd, bo to miasto właśnie jest nasze. Pozbyliśmy się już chyba każdego, tylko zastanowimy się, gdzie może być kod do banku. Okej, dobra, już go chyba widzę, był nawet w środku był, mamy dwa pięć jeden trzy pięć, zaraz go sobie oczywiście otworzymy.
Chyba tu jest.
Tylko zostało nam kilka ostatnich zombiaczków do pokonania. I w tym momencie mamy już chyba wszystko załatwione. Co jest ze złota obraz, to ze złota. Mamy nawet syropek w środku i dużo innych ciekawych rzeczy. Ale najbardziej zaciekawuje mnie to, że mamy aż dwa kucyki. Okej, to sobie też na pewno podniosę. Niby takie małe miasteczko, a tak dużo ciekawych rzeczy w środku. Tam chyba jeszcze kogoś widzę, ząbek cały w zbroi. Ale najpierw podejdźmy sobie tutaj, trzeba to odbarykadować całe i wpisać ten oto kodzik. dwa pięć jeden trzy, piąteczka w tym miejscu, otwieramy to i mamy wszystko. Ile tego tutaj leży samemu, chodź do sejfu, bo ja normalnie na to miejsca nie mam. Dlatego zabierz całą resztę i wynosimy stąd jak najszybciej, tylko muszę jeszcze iść po tego kucyka. Kolego, gdzie tam uciekasz? I tak cię dogonimy. Dobra, wszyscy zostali pokonani, tylko muszę sobie do niego jak najszybciej podjechać. Biegnie w moją stronę. No i nie wierzę w to, on jest tak samo szybki jak ja, jak ja mogę go zablokować teraz? Ej, może ten kamień jakoś dam radę. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i raczej nam to wyjdzie. Nie, bo przeszedł przez kamień! Wiecie co, skoro mamy jednego żywego kucyka, to drugi będzie nam po prostu potrzebny na pieniądze. Dostaniemy z niego aż dwieście pięćdziesiąt dolarów i kupimy sobie za to działko, które wstawimy sobie do naszego nowego pociągu, pojazdu, po prostu tego, co tutaj widzicie. Dlatego wskakujemy do środka, biegniemy po Sajmonka i jedziemy do bezpiecznej strefy, żeby kupić sobie działko i zaatakować niebezpieczną bazę, która jest na samym końcu mapy. Wreszcie udało nam się dojechać. Ile mamy tutaj napisane? dziesięć kilometrów. Tak jest, czyli to jest ostatnia bezpieczna strefa, w której możemy sobie wjechać. W dodatku wszędzie podjedziemy sobie naprawdę bardzo blisko. Sajmon, pokaż mi, co udało ci się zdobyć tak w ogóle.
Czyli ja wziąłem wszystko, co nam zostawili, czyli tak coś.
Aha, czyli te cztery srebra, no dobra, niech będzie. Ja mam kucyka, a ten kucyk jest wart, uwaga, sto pięćdziesiąt dolarów. Ej, myślałem, że on więcej kosztuje. No dobra.
A może go uszkodziłeś, czy coś?
Nie mam pojęcia i tak nam się przyda, będziemy mieli teraz pieniądze na to, żeby kupić działko, które zapakujemy właśnie do tego.
Ale to będzie epickie.
To będzie mega epickie samo, tylko jeszcze musimy sprzedać całą resztę, a mamy tutaj mega dużo złota, obrazy i całą resztę. A po sprzedaniu wszystkiego mamy prawie sześćset dolarów, dlatego zapraszam teraz tutaj. Ogólnie to mogliśmy sobie zabrać amunicję, tylko że troszeczkę o niej zapomnieliśmy. Działko kosztuje sto dwadzieścia pięć dolarów, Sajmon, i spróbuj teraz to jakoś zamontować do środka. Nie wiem, jak ty to zrobisz. Ja jeszcze dokupię oczywiście nam amunicję do działka i do broni, bo to też będzie nam bardzo potrzebne, a mi w karabinie zostało tylko pięć naboi, dlatego wydajemy wszystko na amunicję. Sajmon, dla ciebie wszystko jest w środku, a my tutaj mamy, ej, Co jest teraz? Czy z tego można normalnie strzelać? Czekaj, spróbuję sobie tutaj usiąść, tak jest, to działa. Jak sobie klikniemy, tak jest i da się z tego strzelać, nie wierzę w to.
Tylko jednorożca nie strzel.
No właśnie, musimy uważać, żeby nie trafić przypadkiem jednorożca, ale skoro to działa, to kupimy sobie jeszcze więcej amunicji i mamy normalnie dwieście naboi, z których możemy strzelać. Sam weź sobie ze środka tam karabin, który ci zostawiłem i myślę, że w tym momencie jesteśmy w stu procentach przygotowani, żeby zakończyć jakby tą naszą całą misję, podróż i dojechać do końca mapy. Wyjeżdżamy sobie z bezpiecznej strefy i zobaczcie, jak to wygląda. Sajmon teraz będzie sterować, ja normalnie się w tym działku i możemy w każdego strzelać! Nikt nie ma z nami żadnych szans, tylko jeszcze mamy do przejechania dziesięć tysięcy metrów. Sajmon, czy coś się wreszcie przy tym pojawiło? Już tak długo jedziemy, że ja sam nie wiem.
Czyli mamy strefę nareszcie!
Dobra, wiesz co, to tylko musiałem się chyba lekko przesiąść, żeby to działko wziął. Weź na sekundkę zatrzymaj. Wsiadamy tutaj jeszcze raz i teraz próbuję jechać do przodu. Okej, dobra, całe działeczko mi działa i już próbuję strzelać do ludzi na dachu. Dawaj mi go! Mega ciężko jest to wszystko trafić. Dobra, wiesz co, ja po prostu wyjmuję karabin i nie będziemy tak się bawić, gościu. Teraz ode mnie dostajesz chycika jak najszybciej.
Czyli konik zginął!
Drugi również pokonany, czekaj, bo próbuję go tu trafić cały czas, jest to naprawdę mega ciężkie. Nasz kucyku, byłeś naprawdę wierny, zabiorę cię tutaj do plecaczka i spróbuję jakoś to teraz dotachać tam do środka. Widziałem, że jeszcze konie chyba gdzieś były z tamtej strony, ale tak naprawdę już nie będzie na to niczego potrzebne, po prostu musimy teraz wszystkich rozwalić. Dlatego ja to zostawiam i witamy w środku. Co tam, gosteczki, ty byś chciał ode mnie dostać?
Czyli po prawo, po prawo jest, uważaj!
Do wszystkich strzelaj! Jeden dostał, druga główeczka, tutaj u góry jeden strzela z działka, pyki cię nie ma. To jest normalnie zbyt proste i od razu odpalać teraz nasz most i myślę, że zaraz się stąd bez problemu wydostaniemy. Wyłączyłem na chwilę muzykę i nie mam pojęcia, jak to działa, ale jeden gość jest normalnie zbagowany w tej ścianie i nic się kompletnie nie da z nim zrobić. Most powoli oczywiście opada na dół, a my dojechaliśmy do samego końca, tylko cały czas nas atakują i jest ich tu oczywiście coraz więcej.
Tu, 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 macie działka wszyscy! Tu, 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 tu.
Ej, strzelasz normalnie z działka, pokaż, że to działa teraz, jak to wygląda śmiesznie.
Tylko Jerry, chyba amunicji za mało kupiłeś!
Wiesz co, amunicja ogólnie jest chyba w środku tych domków, z tego co mi się wydaje. Dlatego podejdziemy sobie tutaj, Sajmon, mam nawet dwieście no bo już ci idę to zanieść bez problemu, tylko...
No dawaj, Jerry, szybko, bo kończą się!
Ej, to daj mi postrzelać, weź z tego wyjść na chwilę.
To idealnie, chyba akurat koniec amunicji.
Dobra, dostawiamy sobie amunicję, schodzę sobie tutaj i co jest teraz? Jak to ma celownik dziwnie, patrzcie to, dobra, strzelam sobie teraz z tego i ten celownik u góry musi być, ej, dobra, trafiam go normalnie, pyk, jeden dostał, drugi, trzeci, jeszcze nawet czwarty. Więc w sumie to jest mega fajne, ale chyba lepiej strzelać z karabinu, bo mega dziwnie jestem na ekranie, więc szybko rozwalamy te zombiaki i zaraz stąd uciekamy. Sajmon, mamy chyba lekki problem, bo coś się próbuje popchnąć i to bardzo z tego co widzę.
Co jest? Ej, Jerry, jak to się porywa? <laughs> Kto się nie porywa?
Dobra, nie, nie mam pojęcia, jak ja ci mam pomóc teraz, to strzelaj jakoś do tego, ale cię wali na ziemię normalnie, weź te leki, bo zginiesz!
Wow! Jerry, nie o!
Dobra, przecież to jest masakra, co się dzieje, dobra, uciekam może do góry, proszę nie dorwij mnie tu, olej z węża sobie szybko biorę jak najszybciej. I na szczęście tutaj nie dadzą rady wejść, ej, tego jest za dużo normalnie. Jeszcze pode mną chyba jest wilk, który próbuje mnie cały czas zaatakować. Ej, dobra, one są jednak z tej strony, więc może jeszcze je pokonam. I zostało ostatnie trzydzieści sekund. Tylko zobaczcie, Ile my już tego wszystkiego zabiliśmy, Sajmon? Wiesz co, chętnie bym ci pomógł, tylko że jesteś troszeczkę za daleko ode mnie.
Nie, spokojnie, ja tutaj będę oglądać, tylko wilk idzie, nawet dwa po prawo.
Jak idą? Kolejne dwa wilki do mnie idą? Faktycznie tam jeden stoi, jednego sobie prawie tutaj pokonałem, tylko próbuję nie spać, dostał ode mnie właśnie w tym momencie. I zostało nam ostatnie dziesięć sekund, więc damy radę się stąd wydostać. Taki odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka.